Wiemy na sto procent, że prosta K oraz prosta L są to proste równoległe. Te dwie proste przecięte są trzecią prostą i czwartą prostą. I teraz tu będą zachodziły pewne związki między kątami. No właśnie dlatego, że te dwie proste są przecięte trzecią prostą, to patrząc na kąt o mierze pięćdziesiąt stopni, taki sam kąt znajdziemy przy wierzchołku A. Tutaj również będziemy mieli pięćdziesiąt stopni. Dlaczego? Ponieważ te dwa kąty tworzą tak zwane kąty odpowiadające. Tutaj mamy pięćdziesiąt stopni. Inny kąt odpowiadający jest przy wierzchołku B. Zobaczcie, tutaj mamy czterdzieści stopni i taki sam kąt znajdziemy tutaj, bo prosta K i L jest przecięta tą prostą, czyli kąty odpowiadające są właśnie tutaj i tutaj. Oczywiście w innych miejscach też je znajdziemy, ale nie będziemy już tracili czasu na pokazywanie tego. Zapiszmy więc pod spodem, że miara kąta A jest równa pięćdziesiąt stopni, miara kąta B jest równa czterdzieści stopni, a miarę kąta C policzymy z sumy miar kątów wewnętrznych w trójkącie. Wiemy, że ona wynosi zawsze sto osiemdziesiąt stopni, więc jeśli od stu osiemdziesięciu stopni odejmę sumę dwóch pozostałych kątów, które przed chwilą wyznaczyliśmy, no to otrzymamy sto osiemdziesiąt stopni minus dziewięćdziesiąt stopni, to się równa dziewięćdziesiąt stopni. Wychodzi na to, że ten kąt jest prosty, zatem tutaj mamy trójkąt prostokątny, mimo to, mimo tego, że nie widzimy tego na rysunku. Oczywiście rysunek jest tylko i wyłącznie pomocniczy. Nie przejmujcie się tym, jeśli nie udało się Wam narysować tutaj trójkąta prostokątnego. Ja też się tym nie przejmuję. Chodzi o policzenie zadania.